Good morning, Starshine. The Earth says hello.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dziś za Willy'ego Wonkę przybierzesz się ty. Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale, z tej strony Maria i dzisiaj bez zbędnego już gadania zapraszam Was na recenzję filmu Wonka, nieprofesjonalną jak zwykle recenzję filmu Wonka, gdyż ja się na filmach totalnie nie znam, dlatego z perspektywy szarego widza opowiadam o tym, co myślę. I dzisiaj dowiecie się, dlaczego uważam, że cukier w nadmiarze może zaszkodzić i mój strój landrynkowy i różowe, wszystko jest tu totalnie nieprzypadkowe, przemyślałam to doskonale. Jest to element koncepcyjny tej recenzji. Zapraszam. Wonka to najnowszy film studia Warner Bros., za którego reżyserię odpowiada Paul King, który również stworzył scenariusz do tego filmu we współpracy z Simonem Farnabym. I to jest o tyle ważne, że ci dwaj panowie są odpowiedzialni za obie części misia Paddingtona. Bo ja wspominam o tym nie bez przyczyny, jakby ten miś Paddington będzie nam tutaj chyba niestety powracał. I to naprawdę bardzo, bardzo dużo wyjaśnia w kontekście tego filmu. Dodatkowo ten film jest dostępny również z polskim dubbingiem. Ja akurat oglądałam go w oryginale z polskimi napisami po prostu. Natomiast jest też polski dubbing i tam w rolę Willy'ego Wonki wciela nam się Marcin Franc, czyli człowiek o niesamowitym talencie wokalnym i świetny aktor musicalowy.
Surowy jej wyrok, wydany na wyrost, garota i słodki jej sąd.
Film Wonka Paula Kinga jest takim trochę jakby prequelem, znaczy nawet nie trochę, ale jest prequelem do wydarzeń, które możemy czytać w powieści Charlie i fabryka czekolady i oglądać na ekranach w filmach Mela Stuarta z Gene'em Wilderem z 71 i w filmie Tima Burtona z 2005 z Johnem Deppem w roli Wonki, więc ja się do tych dwóch filmów będę odwoływać, nie będę się odwoływać do powieści Roalda Dahla z 64, czyli właśnie Charlie i fabryka czekolady, bo po prostu tej książki nie czytałam, więc nie wiem za bardzo, czy tam było coś wspominane na przykład o origin story Willy'ego Wonki, czy jest to totalnie tutaj samowolka. Wydaje mi się, że jest to samowolka, patrząc na to, jakim człowiekiem potem jest Willy Wonka właśnie w tych filmach i podejrzewam, że w powieści, bo nie sądzę, żeby to zostało wymyślone, to w jaki sposób on się zachowywał. Więc do tego będziemy się odwoływać i też z tego, jak została wykreowana ta postać wcześniej, wynikają moje ogromne, ogromne oczekiwania względem filmu Wonka, które totalnie nie zostały spełnione. I ja już na etapie trailera wiedziałam, że moje oczekiwania nie zostaną spełnione, bo widziałam, że to będzie głównie bardzo optymistyczny, radosny film dla dzieci.
A ja się nastawiłam na coś trochę innego, albo raczej miałam nadzieję na to, że w pewnym momencie się coś tam wydarzy, ale o tym za chwilę. Z czego wynikały moje duże oczekiwania względem tego filmu? No właśnie z tego, że postać Willy'ego Wonki jest bardzo specyficzna. To jest bardzo uzdolniony cukiernik, który robi najlepsze, po prostu możliwe, wymyślne czekolady na świecie. I w tych filmach z Wilderem oraz z Deppem możemy go poznać jako bardzo takiego ekscentrycznego, niby takiego sympatycznego, ale trochę budzącego niepokój człowieka, który zaprasza na zwiedzanie swojej fabryki czekolady piątkę dzieciaków, które wygrały złote bilety tam w tych czekoladach marki Wonka. I na tle tego wszystkiego, co się dzieje w tych filmach, ja miałam cały czas wrażenie, że ten człowiek czeka na to, żeby te dzieci w tej fabryce poumierały i są one jakimś tajnym składnikiem jego czekolad. Tak, takie odnosiłam zawsze wrażenie na temat tej postaci, że mamy niby takiego, wiecie, radosnego pana, który jest ubrany w różowy płaszcz i ma cylinder, jest taki haha, fajnie, wszystko super, ale jednocześnie on miał takie momenty takiego ciętego humoru, takich bardzo kąśliwych jakichś uwag i no miało się momentami wrażenie, że on byłby w stanie te dzieci pozabijać naprawdę. Z kolei właśnie Wonka wykreowany przez Chalameta jest takim miałkim frajerem, jeżeli można tak powiedzieć, który nie potrafi robić nic innego oprócz gadania i robienia czekolady. I okej, ja nie zarzucam temu bohaterowi, że jest głupi, bo on miał swoje dobre przebłyski jakiejś takiej, wiecie, inwencji twórczej, on jest bardzo taki sprytny, natomiast on się na niczym innym po prostu nie zna niż na robieniu tej czekolady, on niczym innym praktycznie nie umie rozmawiać i jest po prostu chodzącym naiwniakiem, jest właśnie takim pluszowym misiem zamkniętym w ciele dorosłego człowieka. Poznajemy go, kiedy przyjeżdża do bliżej nieokreślonego miasteczka w bliżej nieokreślonym roku, po 7 latach podróżowania i zgłębiania tajników cukiernictwa. Już w czasie pierwszej doby swojej bytności w tym mieście traci wszystkie swoje pieniądze, których i tak w sumie nie miał za dużo i nie wiem w sumie na co liczył z tą ilością pieniędzy, którą tam miał. Zostaje oszukany przez ludzi, którzy mu próbowali pomóc, bo mamy tam taką parę oszustów, którzy prowadzą pensjonat i pralnię, co jest dość specyficznym zestawieniem, if you ask me. I oni są taką totalną zrzynką postaci Thenardierów z Nędzników. A że ostatnio obejrzeliśmy sobie ze starym Nędzników, tak dla odświeżenia, ja stary pierwszy raz, no to mam to dość na świeżo, że to jest po prostu zrzynka totalna z tych postaci. Bo nie dość, że charakteryzacje są takie bardzo przesadzone, to jeszcze mamy właśnie cały wątek z tym, że oni oszukują ludzi na pieniądze, że tam, wiecie, pobierają opłaty dodatkowe za wszystko, co się da, od spojrzenia w lustro, przez zejście ze schodów, I nie wiem, napicie się ginu z kieliszka, więc jakby za wszystko dodatkowe opłaty i ostatecznie nasz Willy Wonka ląduje z dość dużym długiem u tych ludzi, no i dlatego musi odpracować go w tej pralni razem z jakimiś tam innymi ludźmi, którzy również się dali na to wszystko nabrać i również mieli jakieś kosmiczne długi u tej pary podrobionych Thenardierów. Natomiast nasz Willy Wonka nie porzuca w ogóle swoich ideałów i cały czas gdzieś tam na przykład wymyka się z tej pralni, żeby tworzyć dalej czekoladę i nie porzuca swojego marzenia, jakim jest otwarcie sklepu z czekoladą i potem jakiejś fabryki czekolady, więc jakby super, ja bardzo to szanuję. Są mu rzucane ciągle jakieś kłody pod nogi, ale on z pieśnią na ustach nie daje się kartelowi <laughs> czekoladowemu. Ja wiem, że to głupio brzmi, ale ja tego sama nie wymyśliłam. Naprawdę w tym filmie padł taki tekst, że to jest kartel czekoladowy. Tam jest trzech takich wytwórców czekolady w tym mieście i oni nie chcą mieć konkurencji żadnej. Nazwano ich kartelem <laughs> czekoladowym. No, także tak, ale nasz Willy Wonka nie poddaje się i z pieśnią na ustach stawia im czoła i nie przez przypadek mówię tutaj, że z pieśnią na ustach, bo ten film jest musicalem. Przyznam Wam uczciwie, że ten film jest taki bardzo przyjemny w odbiorze. My tam mamy kilka gatunków też filmowych pomieszanych ze sobą, bo mamy tam właśnie ten wspomniany musical, mamy komedię, mnóstwo comic reliefów. Mimo że jest to komedia, to i tak mamy comic reliefy w postaci policjanta, który w ciągu 2 tygodni zeżarł tyle czekolady, że przytył 70 kilo. I mamy podrobionych państwa Thenardierów. Mamy tam motyw taki a la Ocean's Eleven, bo mamy heist, mamy po prostu tam próbę wykradnięcia czegoś, nie będę <laughs> spoilerować, o co chodzi. To fajnie się wszystko ze sobą tam klei. Ten świat wtedy, on jest właśnie taki cukierkowy, przysłodzony, taki pierdząco cukrowy, po prostu wszędzie latają obłoczki z waty cukrowej, dosłownie i... Ale to jest film dla dzieci, ja się po prostu czepiam. No ale właśnie, ostatecznie to nie jest to, czego ja się spodziewałam po tym filmie. Ja liczyłam na to, że ja dostanę tam jakąś historię takiego niezrozumianego geniusza, historię człowieka, który popada w jakąś taką otchłań szaleństwa. Wiecie, tak jak były te sceny początkowe w Harrym Potterze z tym logiem Warner Brosa, które z każdym kolejnym filmem robiły się coraz ciemniejsze, to ja liczyłam, że w tym filmie będzie podobnie, tylko że no nie z logiem, tylko po prostu jakby na przestrzeni całego filmu. Wyjdziemy od tej różowo-pierdząco słodkiej postaci do postaci, która już zrobiła się taka trochę tam, gdzie wszystkie styki są powtykane tam, gdzie być powinny. No liczyłam na to i tego nie dostałam. Jest mi przykro, że dostałam Chalameta w roli człowieka, który jest ludzką wersją Misia Paddingtona. Ja nie mogę o tym dłużej mówić, bo mnie to denerwuje aż. Samo zakończenie filmu również nie daje nam w żaden sposób do zrozumienia, że tam się mogło wydarzyć coś złego. Dlatego, że mamy taki happy ending, ale ten happy ending jest też taki dość otwarty i okej, my się dowiadujemy, co tam się wydarzyło z poszczególnymi postaciami, ale nie do końca wiemy, co się dalej będzie działo z Willym Wonką. Oczywiście wynika to gdzieś tam z tych poprzednich <laughs> filmów Charlie i fabryka czekolady, że dowiadujemy się, że jemu się udało, że on ma tą swoją fabrykę czekolady, jest takim najsłynniejszym producentem czekolady na świecie. Natomiast my nie wiemy do tej pory, tak naprawdę nic z tego nie wynika z tej historii, którą my dostaliśmy. Nie wynika, skąd on się zrobił taki trochę zakręcony i mnie bardzo tego tam brakuje, bo super, co z tego, że ten film jest przyjemny w odbiorze, jest słodki, pierdzący, kolorowy, różowy i jest wszystko fajnie, jeżeli on nas zostawia z takim właśnie jednym wielkim happy endem, z którego tak naprawdę nie wynika nic na temat postaci Willy'ego Wonki. Ten film właśnie jest pełen takiej różowości, cukierkowości, ale w pewnym momencie jest tego za dużo i za szybko. W tym filmie w pewnym momencie zaczyna się bardzo dużo, bardzo szybko dziać i ja trochę się zaczęłam trochę gubić. W sensie, mamy cały czas ten sam jakby główny quest, którym jest założenie tego sklepu i otwarcie fabryki czekolady. Natomiast w międzyczasie pojawia się tam tyle takich istotnych side questów, że ja przestałam już ogarniać jakby o co tam chodzi. I prawda jest taka, że tam właściwie nie ma żadnego zagrożenia w tym filmie. Tam pojawia się jedna taka scena, gdzie już sobie człowiek myśli, że Boże, już koniec, już po nim, co teraz? A tak naprawdę to 3 minuty później już wszystko jest rozwiązane i nie ma żadnego problemu. No to mnie boli, po prostu mnie to boli. Tak jak Wam wspomniałam, ja w pewnym momencie przestałam ogarniać, o co chodzi, a Bartek po prostu zasnął i usłyszałam, jak podchrapuje, więc go szturchałam po prostu w kinie, żeby nie chrapał na całą salę, bo aż mi się głupio <laughs> zrobiło. I też jakby nie zrozumcie mnie źle, bo ja narzekam głównie dlatego, że ja miałam totalnie inną wizję tego, jak ten film powinien wyglądać. Może ja trailer widziałam raz gdzieś tam, kawałek na Instagramie chyba. Ja miałam totalnie inną wizję tego, co tam będzie. Ja nie sprawdzałam wcześniej, kto będzie odpowiedzialny za reżyserię, więc nie wiedziałam, że będzie to człowiek, który stworzył nam Misia Paddingtona. Bo jakbym wiedziała, to pewnie bym totalnie obniżyła swoje oczekiwania, w tym sensie, żebym domyśliła się, że to bardziej będzie właśnie takie typowo cukierkowo, słodko pierdząca historia, bo ten film jest dobrze zrealizowany ogólnie, na niego się dość przyjemnie patrzy. Mamy tam kilka naprawdę fajnych elementów, bo mamy tam świetne kostiumy, świetną scenografię, no ta scenografia po prostu mi rozwaliła mózg, tam są bardzo fajne efekty, to jest taki totalnie ogromny hołd dla wyobraźni i za to też ja przyznaję temu filmowi punkty, przyznaję mu punkty za Chalameta, bo jak już wspomniałam, uwielbiam go, przyznaję punkty za Hugh Granta, który tam zagrał swoją najlepszą i jednocześnie najgorszą rolę. Dlaczego tak mówię? No jest to dla mnie najlepsza rola, dlatego że ja najbardziej po prostu zapamiętam postać Umpa Lumpy. Ale co z tego, jeżeli sam Hugh Grant w wywiadach opowiadał o tym, że to jest najgorsza postać, jaką musiał zagrać i najgorzej, jak się tylko dało, mu się na tym planie pracowało. To też nie jest dobra informacja, jeżeli mam być szczera. Także co, ja swoim nieprofesjonalnym okiem oceniam ten film na takie 5 na 10 właśnie ze względu na te elementy, o których wspomniałam, czyli Hugh Granta, bo Umpa Lumpy łączcie się,
Funny little man. How dare you? I will have you know that I am a perfectly respectable size for an Oompa Loompa.
An Oompa what now?
Ze względu na Chalameta, ze względu na ten hołd do wyobraźni, na scenografię, na kostiumy, chyba nawet wymieniłam 5 elementów i pokrywa nam się to właśnie z tą punktacją, którą dałam. No i bo kurczę, ten film wydawało mi się, że będzie takim większym odklejeniem od rzeczywistości. Znaczy on jest dużym odklejeniem od rzeczywistości, bo w pewnym momencie człowiek nie wie, czy te niektóre rzeczy, które się dzieją, to jest tylko wyobraźnia Willy'ego Wonki, czy to jest też coś, co się dzieje w rzeczywistości, ale ostatecznie jednak wychodzi na to, że to są rzeczy, które się dzieją w rzeczywistości, tylko jest to bardzo dziwna rzeczywistość. Z jednej strony to jest fajne, z drugiej strony jest to męczące, bo jeżeli tak dzieje się cały film, to już w pewnym momencie człowiek ma tego po prostu dosyć, nawet jeżeli jest to film skierowany do dzieci. No fajnie, ten przekaz jest taki jak zwykle, czyli przyjaźń tak, rodzina tak, marzenia tak, bycie niedobrym nie. No standard, no co tu więcej powiedzieć. No, to by było chyba na tyle z mojej strony. To był bardzo taki szybki strzał, ale to dlatego, że ja się też starałam omijać jak najbardziej się dało jakieś informacje o tym, co się w tym filmie dzieje, bo dopiero była polska premiera tego filmu i nie chciałam po prostu tutaj opowiadać konkretnych sytuacji, które mają miejsce w tym filmie. Gdzieś tam kilka rzeczy przytoczyłam i tak w okrojonym sposób, żeby po prostu nie zepsuć pewnych rzeczy. Ten film trochę mnie wzruszył rzeczywiście na końcu, kiedy Willy Wonka zobaczył to, co chciał zobaczyć, ale tak po prawdzie to ja pójdę przez życie dalej bez myślenia o tym filmie i zapamiętam sobie tylko pomarańczowego Hugh Granta w zielonej peruce śpiewającego Umpa Lumpa. Natomiast dzięki Wam serdeczne za oglądanie. Dajcie znać, czy już widzieliście ten film i jaka jest Wasza opinia na jego temat. Czy ja znowu jestem zrzędliwą, wstrętną jędzą? Pewnie jestem, ale no taki mam paskudny <laughs> charakter. Nie no dobra, nie mam paskudnego charakteru, ale mam swoje oczekiwania względem pewnych rzeczy i nie zostały one tutaj spełnione, ale mogłam się tego spodziewać, więc dajcie znać, czy oglądaliście ten film. Dzięki Wam jeszcze raz za oglądanie. Do zobaczenia niedługo w kolejnym odcinku. Ciao!